Cześć kochani, dzień dobry. Sławek trochę machinę odpalił.
Dobra, już muszę iść.
No widzę. Akurat jedzie do niego znajomy. Trochę odpalił machinę. Taką odpalił, wiecie, bez napędu. <laughs> On jest napędem. Ale tylko tak o, chwilowo. Zaraz wam opowiem historię. Tam wynieśliśmy mauser, nalewa się woda, bo będziemy sadzić kapustę. Dzisiaj jeszcze nie, dzisiaj już chyba nie. Jesteśmy dzisiaj wypompowani i tym razem nie robotą, tylko przygodami. Sławek tutaj uprawił ładnie pod kapustę. Także myślę, że chyba już jutro będziemy sadzić. I właśnie Mauser przywiózł na taczce. Nalewa wodę, żeby można było podlewać, bo na początku na pewno będzie trzeba podlewać, żeby ładnie się poprzyjmowała. Już w zeszłym roku tak mieliśmy, że z początku nie podlewaliśmy, bo to wiecie, tam raz na jakiś czas sobie popadało, ale to było wszystko za mało. Więc teraz od początku będziemy podlewać, pewnie już nawet w dołki się wody wleje, albo zaraz jak się posadzi, to się podleje. Bo później w zeszłym roku musieliśmy dosadzać po prostu, ze 3 razy chyba sadziłam tą kapustę, gdzie brakowało. I co? I odnośnie przygód. Jesteśmy tak wypompowani, gardła nas bolą, jak po jakiejś dobrej imprezie. Perła dzisiaj ze szczeniakami postanowiła sobie wyjść. Znaczy wyjść. No wiecie, Sławek jak idzie oprzątać, zawsze je wypuszcza, żeby sobie pobiegały. No i zdarzało się, że Perła sobie po prostu uciekała. Zazwyczaj brała jednego szczeniaka. Rzadko kiedy dwa, zazwyczaj jednego. I co? I sobie szła gdzieś tam, wiecie, na pole, gdzieś tam coś, ale zawsze wracała po jakimś tam czasie, niedługim, jakąś tam godzinkę czy dwie. Jak już nie wracały, no to się wołało i zawsze jakoś tam przychodziły. No ale dzisiaj chodziliśmy, szukaliśmy po polach, jeździliśmy samochodem, najpierw Sławek po okolicznych wioskach, później ja, gdzieś po polnych drogach. Krzyczeliśmy, wołaliśmy wszędzie, gdzie tylko się dało. Ludzi pytaliśmy, do ludzi jeździliśmy. Także pół dnia dzisiaj zeszło z szukaniem psiaków. Po czym Sławek już zrezygnowany przyszedł właśnie tutaj trochę porobić machiną. Ja jeszcze wtedy jeździłam, bo to wiecie, jeden musi być na podwórku w domu, a drugi szukał i tak się zmienialiśmy co chwilę. No i akurat jak wróciłam, Perła przyszła, ale sama bez szczeniaków. I akurat dobrze, że Sławek tutaj był, no to widział, z której strony biegła i biegła gdzieś stamtąd. No to mniej więcej mieliśmy trop, że szczeniaki prawdopodobnie gdzieś też tam są, no ale wiecie, Perła jest dorosła i wróciła, a szczeniaki nie wróciły.
No i mówimy, kurczę, same teraz takie zboża duże, rzepaki duże, wszystko duże. No to zaczęliśmy się konkretnie martwić. Znaczy martwiliśmy się to już wcześniej, ale myśleliśmy, że albo wrócą wszystkie trzy, albo żaden. <clears throat> No a tutaj Perła wróciła sama, szczeniaki zostawiła, miała w nosie głęboko, taka z jej matka. No i co? I Sławek szybko pobiegł w tamtą stronę, skąd przyszła. Wołał szczeniaki. Ja poszłam w drugą stronę, znaczy też w tamtym kierunku, tylko trochę bardziej w tamtą stronę. On był tam, jeszcze rowerem pojechał, bo tam po ścieżce, graca mi się przewraca. A ja poszłam tam, całkiem tam dalej, dalej, jak tylko dałam radę dojść, bo tam później zboża i rzepaki, także tam gdzie buraki się kończą, tak daleko doszłam i krzyczałam po prostu cały czas. Sławka widziałam tam po drugiej stronie. No i co? No ja już straciłam nadzieję, bo mówię jeszcze Fado to może by wrócił, ale Rico, wiecie, on jest taki powolny, za nikim nie może nadążyć. To mówię, za Perłą pewnie obaj nie nadążyli albo się zgubili w tym zbożu. No i mówię, Fado to taki jeszcze jest, wiecie, bardziej taki sprytny, ruchliwy i tak dalej. Gdzieś może niedaleko za Perłą został, a Rikuś, no to, no mówię, Rikuś to jest taki, wiecie, no kluska taka <laughs> ubita, że mówię, już pewnie Rikuś się zgubił konkretnie. No ale stoję taki, krzyczę i krzyczę i krzyczę, już gardło zdarłam, już nie miałam siły krzyczeć dosłownie. <clears throat> No i zobaczyłam, że w zbożu coś się rusza, ale rusza się tak, że nie idzie do mnie, tylko tak jakoś, wiecie, w kółko gdzieś tam w jedną stronę, w drugą stronę i nie może trafić. No ale zaczęłam cały czas do nich mówić. Myślałam, że to zając może, ale zaczęłam cały czas do nich mówić. No i jakoś, że one dotarły do mnie, jak już widziałam, że już znalazły trop, że idą do mnie, to już byłam pewna, że to one, znaczy nie byłam pewna, że one, tylko że jeden chociaż, nie? No mało wody, mało leci, powoli leci. No i co? I zobaczyłam, że te zboże się rusza. I miałam nadzieję, że to właśnie szczeniaki, ale mówię, żeby tylko obaj, bo tak mówię, Rikuś to tak mówię, najbardziej się o niego bałam. No ale na szczęście obaj, no całe mokre, nie wiem gdzie oni byli. Tam jest takie chyba, nie wiem, jakieś mokradła, czy bajorko, czy coś tam jest, takie krzatory i przypuszczam, że one tam siedziały, bo jakby tyle czasu chodziły, biegały, to one by nie miały siły do domu dojść, bo ich nie było. O jeny, ile godzin? No właśnie, nawet się napić nie poszły, nie? No to one, znaczy Perła wróciła cała mokra i to też taki trop był właśnie, jak tam poszłam zobaczyć tak tam daleko, no to widziałam, że tam jest jakieś krzatory, no to jak krzatory, to i pewnie jakieś mokradła. Nawet nie wiedziałam, że tam takie coś jest. I przypuszczam, że tam, no ale nawet mówię, przybiegły, nawet nie poszły się napić zbytnio. Także tam siedziały prawdopodobnie. Ile ich nie było?
Z 8 godzin ich nie było. Także jakby przez 8 godzin biegały i też się najbardziej martwiliśmy, żeby tam nie poszły za drogę, bo jakby tam za drogę poszły, to ja nie wiem, czy one by przeszły przez tą drogę, bo tam jest taki dosyć spory ruch. Wiecie, jeden pies przebiegnie, to ktoś tam zwolni, ale trzy, no to już niekoniecznie się spodziewa, tak? Ktoś, wiadomo, że celowo nikt nie rozjedzie, chociaż też się może zdarzyć. No ale co mówiłam? Widzicie, już normalnie jest tak, <laughs> tak nas wypompowały te psy, że naprawdę nie pytajcie, nie dość, że stresu tyle, to jeszcze chodzenia, szukania, krzyczenia. No, także przez drogę nie wiem, czy udałoby im się przejść, ruchliwa, jeżdżą jak wariaci. No. Także tyle przygód. Dobra, daj sobie spokój dzisiaj.
Jeszcze przątać.
Trzeba jeszcze tak oprzątać, no bo już pora. <laughs> I tak co, jak do południa ich nie było, to jeszcze tam tak, no mówimy, no zaraz wrócą. No bywało tam, że sobie szły na godzinę, dwie, trzy nawet.
2-3 godziny max.
Ale to jak się wyszło tam na górkę, czy coś się zawołało, to one przychodziły gdzieś tu w okolicach zawsze bywały. Ale dzisiaj, no to mówię, tośmy zjeździliśmy dwie gminy. <laughs>
Trzeba myjnie jechać teraz.
I o, na myjnie trzeba jechać, przecież po tych kurzach.
Kurde.
To się nawet jakichś pijaków po drodze się pytałam, <laughs> czy nie widział.
Siwy teraz.
Normalnie.
Ten się pytał, czy się zepsuł, nie? To piwa.
Czemu?
Że taka siwa. Już miesiąc stoi w garażu.
Aha, teraz Sławka kolega był, po jajka się pytał, czy samochód nam się zepsuł, <laughs> czy taki brudny w garażu stoi. Co, opowiedziałaś historię? Noż to szok jest normalnie. Nie no, perła, no szczeniaki same by nie poszły, no to jest jedno pewne. Jeszcze, no ale niedługo będą kastrowane. Niedługo, jeszcze trochę chyba we wrześniu, tak?
No jo.
Gdzieś koło września, w sierpniu już się można do niego podjechać, się spytać do weterynarza. Bo wiecie, no zaraz zaczną też sobie chodzić, nie?
Szczeniak wykastrowany.
A krecik właśnie, jak dopóki nie był wykastrowany, też był wykastrowany szybko, ale wiecie, jakieś tam kilka miesięcy było takich, że już dojrzał, a nie był jeszcze wykastrowany. No to wtedy sobie chodził, gdzie mu się podobało, tylko że tam, wiecie, nigdzie daleko, a i tak dalej. No ale to co, czekać, aż go coś potrąci i tak dalej? To też nie o to chodzi. No i teraz co? Wszystkie poszły, a krecik tylko uśmiechnięty chodzi, że ja nie poszłem, jak grzeczny. Ale to nigdy nie chodził, nie? Zawsze jak one uciekały, no to on albo gdzieś tutaj blisko i zaraz wracał, albo w ogóle nie szedł. No, także szczeniaki też będą wykastrowane, jak tylko się da, najszybciej.
Ja będę wrócić sobie latać, kurde.
No bo one teraz, jak już wiesz, poznały życie, że Perła im pokazała, że można sobie iść. I to zazwyczaj brała jednego, a dzisiaj oba, nie? Jeszcze na dodatek.
Pierwszy przed śniadaniem rano zdążył chwilę.
Jeszcze przed śniadaniem, to jeszcze na głód.
No więcej zeżarły.
No to tam może coś tam sobie mają upolowane, a wiesz?
Teraz zmęczone śpią wszystkie w budzie. Padły. Ależ nam dały emocji.
Chodź, Heniutka. Chodź, Heniutka.
Następne cwaniaki.
Chodź, Heniutka.
Powiedziały, że już pora przychodzić, a ty nie idziesz po nas. Jakiś ciebie gospodarz, to se same przyszły. A Heniutek tam się wkurza pewnie. Chyba że też idzie. No jo.
Chodź tam.
Wszyscy sobie tutaj robią na tym naszym ranczu co chcą. Naprawdę wszyscy.
No wolka.
Tylko Krecik jeszcze ogarnięty najbardziej wbrew pozorom.
Idź przyszedł.
Też przyszedł?
Tu stoi.
No jo.
Bo przyszłości nie może
Oj, z tymi zwierzakami. To on sam to by nie został. O, jakie skoki. <laughs>
Sami przychodzi sporo.
No one mówią już pora. Nie przyszłeś, to sami przyszliśmy. No co mamy, ile mamy krzyczeć do ciebie? O. <laughs> No i o. Same cwaniaki. Ty to, Perła, masz karę, ty to prędko stąd nie wyjdziesz.
No mnie swoje.
Dzieciaków w dupie mieć, prędko stąd nie wyjdziesz. Lepiej się schowaj.
No zobacz, Heniulka zobacz. Przyszedł za dzieciakami swoimi.
Tak, Heniutek nawet za dzieciakami swoimi, mimo że też on powinien mieć bardziej w nosie. Bo on pewnie nawet nie wie, że to jego dzieci. No, Heniutek, bardzo dobrze. One uciekły, to ty też przychodzisz, nie?
Heniutek. Łata wody się napita.
Cwaniaczki.
No, cwaniaczki.
<laughs> Wody. <laughs> One myślą, że to mleko, a ty je oszukałeś.
Cztery zostaje pół na pół, chociaż mlekiem.
A czemu?
No tak. Można się zazwyczaić.
No już ile mają? 1,5 miesiąca, nie? Już trochę to trzeba będzie odzwyczajać. Ała, coś mnie gryzie. <laughs> Nie, to nie to.
Nie, bo...
Niedobre.
Nie wiem, czy...
No, Heniutek na medal. Dzieci uciekły, to ty za nimi pilnujesz, nie? A nie jak Perła. Oj, oj, Perła. Najlepiej, nie? W nosie mieć wszystko. Teraz bidaki śpią. Ale naprawdę, ja myślałam, że one już nie wrócą bez niej. Na szczęście gdzieś tu blisko je zgubiła chyba. Znaczy blisko, nie blisko, bo ja...
Albo on gdzieś siedział, nie mogły trafić, no i widzisz.
Albo nie mogły trafić na pewno, bo mówię, jak ja widziałam zbożu, jak się zboże...
Ale wcześniej nawet, Perła może nie mogła trafić.
Może Perła też nie mogła, no ale wiesz, Perła jakoś tam starsza to se radzi, nie?
Leżały tam.
A tam zboże się ruszało, ale w innym kierunku. Nie, w ogóle nie umiały do mnie dojść, mimo że miały już parę metrów tylko. Jak zobaczyłam, że się zboże rusza. Ojej. Co za wszyscy cwaniaki. Kozy się same sprowadzają. Psy sobie robią samowolki, wędrówki, nie wiadomo co. Krecik, ty to jednak jesteś mistrz. Naprawdę. No, nie wypuszczę ci perły, nie piszcz. Niestety. Perła ma karę. Nie będziesz wypuszczana. Dopiero, nie wiem, za jakiś czas. I to na chwilę tylko. Na siku i z powrotem. Dobra, idę jajka wybrać. O. <clears throat> Normalnie aż mnie całe gardło gryzie od tego darcia się. Smacznego! Macie jakieś jajo? Ty znowu tu siedzisz? Ona wczoraj też siedziała do wieczora i jajka i tak nie zniosła. No może tak przeczuwa, że niedługo będzie te pierwsze jajko czy coś. No i znowu nie ma. Nie wiem, o co jej chodzi. Nie ma tu żadnego? A tamta co tak stoi szeroko jakoś dziwnie? <laughs> Nie wiem, o co im chodzi. Dobra, idę tam do środka wybrać. Już mi się nie chce nawet. Powiem wam. Uff. Idź, Kreciulek. Kreciulek, dostaniesz smaczka. Jak tam dzisiaj stan jajców? Jedno zielone jest, drugiego chyba jeszcze nie ma. Dobrze widzę? Chyba, że gdzieś na spodzie. Dobra, nie wiem. Będę wyciągać, to zobaczę. Och. Teraz się tak gorąco zrobiło jeszcze na dodatek. Wcześniej to tak, o jajko. Wcześniej to tak było pochmurno dosyć. W ogóle tak dosyć chłodno nawet. A teraz się zrobiło tak gorąco, jeszcze w tych zbożach tam. Dzisiaj mnie nie atakuj, aby. Bo ja się dzisiaj nie dam. Tu kury jeszcze siedzą. Będą mnie dziobać. O, o. Atak. Pierwsza byłam. A, ała. Jeszcze jajka nie ma. Ja to tam się z nimi pieszczę, Sławek to tam się nie pieści, on je tam za pióra i do góry. O, jest jajko zielone. Dzisiaj będzie mniej. Już widać, że mniej.
To sporo mniej. No ale 2 dni pod rząd było ładnie, nie? Także czego tu oczekiwać? Tu nie ma, tu nie ma. Uuu, tu sporo mniej, naprawdę. Dobra, zaraz się dowiemy, idę policzyć. Dużo mniej, no. Zaraz wam powiem. Oby tylko nie rekord w dół, bo już się cieszyłam, że w górę zapisałam. Ale wiecie, tak to jest też często. Jak jest z jednego dnia więcej, to drugiego mniej. Tam nie ma co się spinać. 48 jest ten rekord w dół. Zobaczymy. Zaraz wam powiem. Nie zauważyły mnie. Taka ładna gromadka, nie? <laughs> Idą do domku gęsiego. Ała, jeszcze mnie komar gryzie w kolano. 54. No trochę mniej, tak jak mówiłam, ale nie tak źle. A co ty, Perła, taka zmęczona? O, szczeniaki, łapy powyciągane i śpią. Tak? Rikuś, Faduś, zostawiła was, nie mogliście wrócić. No, zostawiła, ja widziałam, że błądziliście. No jo. Co za emocje. Ile było? 54, bo zaraz się Sławek będzie pytał, ja nie będę wiedziała, co powiedzieć. Jak tam dzieciaczki? Dzisiaj trochę chłodniej tutaj przynajmniej, nie? Teraz dopiero słońce grzeje, ale nie nagrzało im chyba zbyt mocno dzisiaj. Nawet samiczka nie zieje. Także dzisiaj o wiele lepiej, nie? Jak sobie wciągają trawkę. No, a jeśli ktoś lubi tematykę królików, to nasz wierny widz, bardzo wierny, poprosił mnie, żebym poleciła jego kanał o królikach. Póki co nie ma jakoś dużo filmów, ale myślę, że się rozkręci, prawda, Maniek? Trzeba się wziąć do roboty teraz, jak ja już polecam cię. <laughs> Hodowca z Pomorskiego zawsze jest komentarz pod naszym filmem, często jako pierwszy. Także to jest ta osoba, ten kanał. Jak ktoś lubi tematykę królików, no to on ma bardzo piękne. Polecam zajrzeć. Także to tyle. Także Maniek, bierz się tam do roboty i fajne filmy kręć teraz. Nie ma leniuchowania. Samo się nie zrobi, nie? Myślałam, że ucha nie ma. On tak zwinął. Mówię, no jo. Rosną piękności. A tamten jak trawkę wcina sobie fajnie.
To właśnie tak ja lubiłam, jak byłam mała. Zawsze przez kratki. Tylko my zawsze mieliśmy kratki, to takie większe kratki trochę były i zawsze lubiłam przez kratkę dawać jakieś długie właśnie koniczynki, czy jakąś trawkę, czy coś innego. I one tak fajnie wciągały. Tak znikała <laughs> w nich. Dobra, patrzcie na róże. Jeden wielki kwiat normalnie. Pełno kwiatów. Tylko szkoda, że właśnie tak krótko zaraz będzie pełno pod nią. Aż tutaj się ugięło. Przy to obciąć. Nie, nie obetnę, tylko podwiązać. No. Jeszcze ma sporo pąków, ale i tak, co?
Zobacz Justynkę.
Dzisiaj rower Justyny to normalnie cały dzień w obrotach. Pół dnia.
Jak jedzie.
Co jedzie? Piach na kostkę?
Piaskiem.
<laughs> A co? Posiedzieć to każdy będzie chciał. A robić to nie ma komu. No. Aż lepiej się patrzy niż tylko w telefonie i w telefonie.
Jutro znowu ma robotę?
Jutro powtórka, jo?
Nie.
Czy co?
Jutro będzie piasek przewozić sobie.
A, i jeszcze jedną robotę masz. Okno umyjesz, bo nic nie widać przez nie już.
Uja,
No bo tutaj się kurzyło bardzo, Justyna. Zobacz, normalnie można rysunki robić teraz. Te, takie zakurzone. <laughs>
Powinien tylko ten być, że musi piasek powozić pod basen, nie? Ja chcę mieć basen.
Aha, pod basen piasek. To stąd wtedy?
No jo.
Czy co?
Ten i tamten.
Dobra, bo później tego nie zmyjesz. A mini Ranczo, to tak nie wiem, czy to widać. Tamta strona była brudniejsza. Nie widać chyba. I to wcale nie widać. Jeszcze ja się odbijam w szybie. Też nie widać, Justyna. My to widzimy, ale na nagraniu to jest tak, wiesz, średnio. Dobra, bierz się do roboty.
Tu jest kreciu.
No. Krecik leci z pomocą Justynie. Ale nie w tą stronę, Krecik. <laughs> Ile one mają tych szczotek? Jedną w budzie, tutaj druga?
Czy dwa gdzieś tam leżą?
To weź jej pomóż, jak już wziąłeś to w zęby.
Wszystkie co były, ludzie to powynosiły.
Co, rzucić ci? No i ci rzucę. Puść. No, ale nie zabieraj mi tak z ręki. <laughs> Piszczał biedny, żeby mu perłę wypuścić. Dzisiaj cały dzień się nie bawił z nimi, bo one jak tylko Wiesławek wypuścił tak w długą. Co? A, wodę przelał. Chyba. Chyba tak. Wodę przelałeś? <laughs> Tam w tym mauzerze. No, to już możliwe. A to norma. Sławek krzyczy. Ani, jeszcze trochę miejsca je. <laughs> Że nie przelał. A ty co, Riko, już byś pobiegał znowu? No chyba nie. Ja nie wiem, czy mogę. Czy wy macie karę, czy nie macie? Cały brzuch masz w błocie. Jeszcze się nie zmęczyłeś? Nie wiem, muszę zapytać kierownika. Czy mogę.
Nie, że to, że nie ma.
Psiaki trochę wyszły, Perła ma karę. To cały prowokator wszystkich akcji. Sławek tu jeszcze nalewa do tego mauzera przy warzywniku wodę. Przy okazji jak ma węże porozciągane, a krecik tylko <laughs> sobie dziury kopie i się kładzie w nie. Chłodniej. No. Bo wcześniej pompował ze studni, ale już jest mniej w studni, bo...
Zresztą też jeszcze pompuje, ale już nie ma teraz. No. Bo wodę co
<laughs> Poczekaj, bo cię nie słychać.
A jak to powiedzieć, nie wiem. To co woda nam uciekała z kranu, z rury to wsiąkała do studni.
Myśleliśmy, że mamy tyle wody w studni, a to się okazało, że ta rura tam pękła, nie, wiecie, jakoś tam jakiś czas temu, z miesiąc temu, zaraz, zaraz. To się okazało, że ona nasiąkała po prostu do studni. <laughs> Także wodę z kranu mieliśmy w studni i ją tutaj pompowaliśmy do mauzerów i w ogóle do podlewania. A się okazało, że to ona i tak jest z tego, z kranu. <laughs> Ale trochę jest, ile tam, ale połowę pewnie tego, co było, nie?
Nie, ja tam, ale wyciągałem ile? Gdzieś tak około 700-800 litrów dziennie. A 2000 nam uciekało, nie?
700-800 litrów dziennie wyciągał. A co?
A 2000 nam uciekało 2 kubiki, nie?
700-800 dziennie wyciągał, a 2000 litrów dziennie uciekało nam rurą pękniętą. <laughs> Ale interes.
On miał mi pomagać, a przed chwilą sobie leżał w piachu.
No a co ty myślisz? On dzisiaj tyle, wiesz, wymęczony, wylatany. Coś tam mieliście do jedzenia, nawet głodne nie były. Coś tam musiały mieć. A Rico gdzie poszedł? Do bagna. Łobuzy jedne. Przed chwilą za nim ten Rico biegał, a już dał spokój. Tak nie zdąży. <laughs> Sławek jeszcze Stasiulkę doi. O, celebryta. Jak się wygina. O, dziewczyny już piją pewnie już, czy już się napiły nawet. A co tak mało wypiły?
Co mało?
Mało wypiły.
No czemu dopiero napił? Może mi się bardziej chcieć wypić?
Teraz to one już dużo jedzą, nie? To tak też już tego...
No.
Komu łapki wyleciały?
Co wyleciało?
Łapki, bo tutaj miały.
<laughs> Same sobie na podwórko przychodzą. To wszyscy to robią normalnie, co chcą na tym podwórku. Wszyscy. Heniutek też sam przyszedł.
Tak jak ostatnio?
Nie? Nie, za dzieciakami przyszedł.
Furtka była zamknięta, była tam z tyłu otwarta furtka i sobie...
No tam przy bramie furtka była zamknięta, jakby była otwarta, to by sobie przyszedł. Normalnie do siebie. A że była zamknięta, to czekał grzecznie.
Nie dam ci loda.
Ała, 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 drapiesz! Ała, weź łapkę, weź kopytko. Grzeczny, ładnie się spisałeś. Na medal. O, czkawkę któraś ma. <laughs> Się poszło pobiegać po podwórku jeszcze? Za szybko zobaczyliśmy, że jesteście. A najpierw sobie poszły tam. Przy drzwiach poczekać. Myślały chyba, że Sławek stamtąd wyjdzie. <laughs> A to nie nasze drzwi. Wyście pukały w drzwi i wołały Sławka, żeby już wszedł doić Stasiulkę, bo chcecie mleczko. Cwaniaki, same cwaniaki. Same cwaniaki, nawet Justyna sam cwaniak.
Czemu?
A tak. <laughs> Też tylko maślane oczy zrobi, jak coś chce, nie? O. Mama daj, mama zawieź, mama mogę. Wszyscy cwaniaki.
I więcej nie zawozisz przecież, chyba że do babci.
No właśnie.
I ten... To boi ten piasek?
Justyna ma za zadanie cały piasek powozić, który został z kostki, sobie pod basen. Jak chce mieć basen, to musi sobie piach nawozić.
Muszę 2 tygodnie.
A czemu 2 tygodnie?
No nie wiem, oczywiście.
No tak powiedział, że tata powiedział, że za 2 tygodnie będę miała basen.
Zależy, jaka będzie pogoda. Już pogoda już by była. Bo tata przewidział, że 2 tygodnie ci zajmie te parę taczek. <laughs>
No to nie do końca wakacji może spokojnie.
Do końca roku szkolnego. Może do wakacji się wyrobi. Co? Tata po prostu przewiduje.
Może z 20 taczek, może nawet mniej.
No. Parę taczek do przewiezienia?
A to byś na szybciej, nie, na szybciej skoczył.
Nie, to będzie tak, że ona połowę powozi, a później powie, że ona jednak nie chce basenu w tym roku. Coś się zdaje, żeby już nie wozić więcej, nie? <laughs> Wszyscy na swoją stronę kombinują i tak tata podowozi resztę.
I to trzeba kupić chlory jeszcze.
To ja nie chcę basenu w tym roku.
No. O ja już, to ja nie chcę basenu w tym roku, już.
Nie chcesz, to ja go wezmę do kaczków.
Nie!
A kaczki jaką by miały, co?
Zagrożenie.
Frajdę, jakby taki basen dostały. No jo. Najlepiej, nie? Ja nie chcę basenu i wszystko, nie?
Ło, czemu tu jest taka dziura?
No jo. Ile masz lat, Justyna?
12?
I pierwszy raz widzisz, że tu jest dziura? Ona jest tu od zawsze.
Wiem.
No wiesz.
Tutaj taka siano kiedyś przewrócę. Ale że była zamknięta.
Ja tam tędy wchodzę, jak tam na górę, jak są żniwa i trzeba powiaderkować zboże z przyczepy. To ja tutaj właśnie wchodzę tędy. Tata mi drabinę podstawia i jakoś wchodzę, bo tam nie może być drabiny, bo tam tata podjeżdża przyczepą, nie?
Aha.
No, z tamtej strony.
A tak bo teraz to jest otwarte. Taka siano?
Żeby było chłodniej.
O. Co one robią?
Zwierzaki pokarmione. Już spać mi się chce. Zwierzaki pokarmione, to teraz trzeba siebie nakarmić. Co sika? Co robi?
Tasiula.
I starczy na dzisiaj. No dużo emocji. Dobrze, wszystko dobrze się skończyło. Najważniejsze, bo już miałam wizję, że dalej czarna seria będzie, że nie wrócą. Bardzo się tego bałam, no ale na szczęście wszystko dobrze się skończyło.
No to weź dziadku.
Także
Samochód nie weźmie, a na łańcuszku weźmie.
kończymy na dzisiaj. Udanego długiego weekendu. Mam nadzieję, że będziecie mieć długi weekend, że odpoczniecie sobie. My też zamierzamy jutro choć trochę odpocząć, chociaż ja tam trochę w tortach mam roboty, ale nie na cały dzień raczej. Także odpoczywajcie ile możecie.
Ała!
Wszystkiego dobrego życzymy i do następnego. Cześć!